Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać dzisiaj z okazji uroczystości takiego miłego bardzo dla nas wszystkich wydarzenia, jakim jest przekazanie zaświadczeń do odbycia stażu naukowego dla młodych naukowców oraz wręczenie powołań dla kierowników zespołów badawczych. Na same tylko działania naukowe w ramach tego grantu, w ramach tego grantu nawowskiego mamy prawie 500 000, które udało nam się w ten sposób właśnie też rozdysponować.
To kolejny element istotny w polityce naszej uczelni. Od lat zapowiadamy i informujemy, jak ważna dla władz Uniwersytetu Opolskiego jest nauka. Po to, aby nadać nauce właściwą jej rangę i znaczenie, ponieważ wiemy, jak istotna jest jakość prowadzonych badań naukowych dla dydaktyki akademickiej. To jakość prowadzonych badań naukowych determinuje jakość dydaktyki akademickiej i mamy tego głęboką świadomość. Dlatego bardzo dziękuję osobom, które włożyły ogromny wysiłek w to, abyśmy jako uczelnia uzyskali projekt Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej. Ten projekt jest niejako komplementarny w stosunku do naszego dużego działania międzynarodowego, jakim jest aktywność naszej uczelni w Sojuszu Uniwersytetów Europejskich Forthem. I jednym z działań, o które zabiegaliśmy, nie ukrywam tego przez lata, jest pozyskanie środków na dodatkowe wsparcie państwa aktywności naukowej. I to nam się udało. Ja bardzo dziękuję panu rektorowi Piotrkowi, panu rektorowi Matejczukowi, którzy tutaj tak skromnie siedząc przedstawili mnie w roli gospodarza, ale wszyscy jesteśmy tutaj u siebie i wszyscy jesteśmy gospodarzami, a gospodarzami dzisiejszego święta tak naprawdę jesteście państwo, bo to dzięki państwa działaniom udało się wyłonić znakomite zespoły badawcze funkcjonujące międzynarodowo i to, co leży nam bardzo na sercu, jest naszą dużą troską, to grupę naszych młodych koleżanek i kolegów, to znaczy młodych stażem, bo młodzi jesteśmy wszyscy duchem, drodzy Państwo, natomiast stażem zdecydowanie młodszych, to nasze gwiazdy, których plejady dzisiaj widzimy, to osoby, które uzyskają dzisiaj taką już papierową, ale wiemy, że za tym idą realne środki, co pan rektor potwierdza, informację o tym, że uzyskały wsparcie do realizowania międzynarodowej aktywności naukowej, co jest dla nas niezwykle istotne. Ja korzystam z okazji, dziękuję osobom, które przyczyniły się do tego, że się dzisiaj znaleźliśmy. Patrzę tutaj na osoby siedzące po lewej stronie. Dziękuję Państwu przedstawicielom na czele z panem dyrektorem Biura Nauki i Obsługi Projektów, dlatego że to dzięki Państwa także działaniom, aktywności tego rodzaju przedsięwzięcia w skali międzynarodowej coraz częściej stają się udziałem naszej uczelni. I to kolejny powód do dumy i radości. Ja często o tym mówię, ale taka jest prawda, szanowni Państwo.
Rozglądamy się po sali i widzimy siebie jako grupę osób, która funkcjonuje, już jest włączona głęboko w międzynarodową aktywność. I to niezwykle ważne z punktu widzenia tego, w jaki sposób postrzegamy Uniwersytet Opolski. Jako Uniwersytet Europejski, którym jesteśmy nie tylko z nazwy, ale jako rzeczywiście działający w wymiarze międzynarodowym uniwersytet.